Witam Was, moi drodzy. Dziś przychodzę do Was z kolejnymi myślami. A mianowicie, wiele ludzi narzeka wokół. Bardzo często narzekamy na pracę, którą musimy wykonywać. Praca, która nas denerwuje. Jednak dla osoby bezrobotnej taka praca jest marzeniem. Wiele osób narzeka na swój dom, mieszkanie, że jest za małe, że potrzebowałby większe. Jednak nasze mieszkanie to za małe jest marzeniem dla kogoś, kto jest bezdomny. Często narzekamy, że mamy za mało pieniędzy. Te nasze ostatnie marne grosze, które mamy w portfelu. Jednak te ostatnie marne grosze są marzeniem dla kogoś, kto nie ma tych pieniędzy wcale. Często narzekamy na nasze nadaktywne dziecko, które cały czas biega wokół, krzyczy i źle się zachowuje. Jednak to dziecko jest marzeniem dla osoby, która nie może mieć dzieci. Czasami narzekamy na ubrania, że mamy stare ubrania, że nie możemy sobie nic nowego kupić. Jednak te ubrania są marzeniem dla tego, który nie ma wcale żadnych ubrań i marznie. Często narzekamy na to, że musimy iść do lekarza, że musimy tam dużo czasu czekać, że nie dostaniemy porządnej porady. Jednak ta wizyta u lekarza jest dla kogoś chorego, którego nie stać wcale na taką wizytę, marzeniem. Twój pechowy dzień, który ci się źle zaczął, w którym miałeś cały dzień tylko przeciwności losu. Wszystko ci się stawiało na przekór. Jesteś całkowicie wykończony tym dniem. Jednak ten jeden dzień jest marzeniem dla tego, kto nie ma już wcale czasu i po prostu już umiera na łóżku. Twoi rodzice, których się wstydzisz pokazać innym, bo się inaczej zachowują, są marzeniem dla tego, który od dziecka nie miał swoich rodziców, ponieważ został oddany do domu dziecka.
Twój kapiący kran w kuchni czy w łazience, który cały czas cię denerwuje i nie możesz się już doczekać, kiedy w końcu przyjdzie hydraulik go naprawić, jest marzeniem dla tego, kto wcale nie ma dostępu do czystej wody i musi kilometry codziennie pokonywać, żeby przynieść parę butelek wody do domu, która jest cała mętna i brudna. Twój akumulator w twoim samochodzie czy w twoim telefonie, który znowu się rozładował i nie zdążyłeś go na czas naładować i cię tak denerwuje, jest marzeniem dla tego, który całe życie musi żyć bez prądu. Twój nudny posiłek, który znowu musisz dziś jeść, bo nie miałeś czasu przygotować coś innego, jest marzeniem dla tego, który od paru dni nie mógł już nic jeść, ponieważ go na to nie stać. Moi drodzy, często narzekamy na różne rzeczy, jednak pamiętajmy, że my mamy w tym momencie dużo lepiej niż wiele ludzi wokół, którzy mieszkają w innych krajach, na innym kontynencie, gdzie jest dużo, dużo więcej problemów, gdzie codziennie muszą walczyć o przetrwanie, nie mają szans na jakiś dach nad głową, nie mają szans na pożywienie, nie mają szans na wodę. To są dopiero problemy. W każdym momencie mogą zginąć, są prześladowani, atakowani przez inne grupy. To są prawdziwe problemy. A dla wszystkich mam jeszcze pewną radę, według której warto żyć, ponieważ wtedy poczujesz pełnię życia. A mianowicie, pracuj tak, jakbyś nie potrzebował pieniędzy. Tańcz tak, jakby cię nikt nie obserwował. Śpiewaj tak, jakby cię nikt nie słyszał. Kochaj tak, jakby cię nikt nigdy w miłości nie skrzywdził i nie rozczarował. Oraz żyj tak, jakby tutaj na ziemi był raj. Moi drodzy, życzę wam pięknego, miłego dzionka, dużo uśmiechu na twarzy i bądźmy wdzięczni za to, co mamy, ponieważ wiele ludzi tego nie ma. Więcej takich filmów znajdziesz tutaj u góry. Jest tam zalinkowana cała playlista, która zawiera już sporo takich filmów z głębszym przekazem. Tyle na dziś. Trzymajcie się.